Czy wiesz, że pierwiastek kwadratowy ze stu dwudziestu trzech wynosi jedenaście kropka zero dziewięćdziesiąt pięćdziesiąt trzy sześćset pięćdziesiąt?
Coś podobnego. A co to jest pierwiastek kwadratowy?
Zuziu, no co ty? Każde dziecko wie, co to jest. To jest ten guzik. Zapytaj mnie o coś. O cokolwiek.
Stolica Nikaragui.
On się nie zna na geografii, tylko na cyfrach. Myśli szybciej od ciebie.
Ja bardzo szybko myślę.
Jesteś pewna?
Tak, widzisz, jak szybko odpowiedziałam?
No dobrze. Zróbmy próbę, kto jest szybszy. Ile jest...
Dzień dobry.
Dzień dobry. siedem razy dziewięć.
siedem razy dziewięć?
Tak, no to zaczynamy.
dziewięć razy dziesięć, dziewięćdziesiąt, odjąć trzy razy dziewięć, to jest to samo co dziewięć razy trzy, a trzy razy dziesięć jest trzydzieści, odjąć trzy, dwadzieścia siedem, dziewięćdziesiąt, odjąć dwadzieścia siedem jest czterdzieści dziewięć przecinek czternaście.
sześćdziesiąt trzy.
Policzyłam bez watu.
Ile procent?
dwadzieścia dwa.
Zgadza się. Teraz ty mnie o coś zapytaj.
Proszę bardzo. Jeżeli troje ludzi wynajmuje mieszkanie i ich umowa dzisiaj wygasa, to o ile podniesie się ich czynsz?
Managua.
Co?
Stolicę Nikaragui. Skąd mam wiedzieć? Może im się w ogóle nie podniesie. Nie przeszkadzaj mi.
Oskar, skup się i rusz dziobem. Powiedz, Litwo, ojczyzno moja. Zapamiętałeś? Spróbuj. Proszę.
Dzień dobry. Przyniosłam pieniądze za mieszkanie.
Dzień dobry, musimy porozmawiać.
Tak, słucham.
Wasza umowa wygasła.
Tak, zupełnie o tym zapomniałam.
Musimy ją odnowić i ustalić, czy macie płacić więcej, czy mniej.
Mniej? Możemy płacić mniej? Więcej.
sto pięćdziesiąt złotych więcej.
sto pięćdziesiąt to nie jest tak źle. sto pięćdziesiąt na nastroje to jest...
sto pięćdziesiąt od każdego.
Tak, sto pięćdziesiąt od każdego. Omówiliśmy już to z żoną. Sama rozumiesz, że ze względu na inflację musimy wam podnieść czynsz.
Oczywiście, rozumiem.
Co za męka. Już nigdy nie wsiądę do autobusu z bagietką. No, może do przegubowego. Dzień dobry, kochanie. U was wszystko w porządku?
Dzień dobry, właśnie mówiliśmy o naszym czynszu.
My już o tym nie mówimy, my już to omówiliśmy. Do widzenia.
Stasiu, gdzie twoje maniery?
Co?
Maniery.
Cieszę się, że cię widzę, Heleno. Proszę, siadaj. Czuj się jak u siebie w domu.
Stasiu, dlaczego wyrzuciłeś Krysię za drzwi? Co ona chciała powiedzieć?
Coś tam mówiła, żeby jej przedłużyć.
Y, czy możesz wyrażać się jaśniej?
Coś o umowie.
Y, nie rozumiem.
Podniosłem im.
Y, Stasiu, w dalszym ciągu cię nie rozumiem.
Podniosłem im czynsz czterysta pięćdziesiąt złotych na miesiąc. Jeżeli to dla nich za dużo, jest dużo innych ludzi, którzy będą chcieli.
Ja nie chcę żadnych innych ludzi, ja chcę tych, ja ich lubię. Już im podwyższyłeś w zeszłym roku, oni nie mogą więcej płacić.
Posłuchaj, Heleno.
Ja nie chcę o niczym słyszeć. W tej chwili idź na górę i powiedz im, że nie będzie żadnej podwyżki.
To ja rządzę w tym domu i ma być tak, jak ja mówię. Jak mnie już tak prosisz.
Nie myślałam, że tak dużo nam podniesie.
Ja też nie.
Ciekawe, ile na nas zarobi w ciągu, powiedzmy, trzech lat. czterysta pięćdziesiąt złotych razy dwanaście miesięcy razy trzy lata.
Ile razy mam cię prosić, żebyś przestał się tym bawić?
A wczoraj już dwa razy, dzisiaj trzy. Czyli w ciągu trzech lat dostanie od nas szesnaście tysięcy dwieście złotych więcej. Dobrze już, dobrze.
Wpadło mi coś do głowy.
Mów szybko, zanim zapomnisz.
Może by wziąć kogoś czwartego, żeby z nami zamieszkał.
To brzmi sensownie.
Bardzo sensownie.
Widzicie? Zawsze wam mówiłam, że jestem nie tylko ładna i mam świetną figurę, ale do tego jestem też mądra.
Przyniosłem pokwitowanie za to, co mi dzisiaj daliście. Jeśli chodzi o tę podwyżkę. Żona uważa, że zrobiłem błąd.
Proszę pana, my nie możemy więcej płacić.
My nawet tego nie możemy płacić. Chyba że pozwoli nam pan tu wziąć czwartą osobę.
O, nowego lokatora? Tak, czemu nie? Dobrze, to zostańmy przy tej podwyżce i spróbujcie kogoś znaleźć. Cześć.
Widzicie? Dobrze, że mu się postawiłam.
Świetnie zrobiłaś. Pomówmy teraz o tej czwartej osobie. To ma być chłopak czy dziewczyna?
Oskar! Oskar, jeżeli ty powiedziałeś to, co wydaje mi się, że powiedziałeś, to powinieneś się wstydzić. Fe, fe, fe! Wstrętna, ordynarna papuga! Stasiu? Stasiu, ten twój Oskar wreszcie przemówił.
Wierszem czy prozą?
Prozą.
A co powiedział?
Wstydzę się powtórzyć.
<laughs> A, to... <laughs> Dobra robota, Oskar.
Przynajmniej go nie chwal, Stasiu. No. Załatwiłeś z nimi?
Co? E, tak. Powiedziałem im, że niech będzie jak było, zanim się zmieniło na to, co było.
Aha.
Rozumiem.
Ktokolwiek to będzie, to gdzie ten on lub ona ma spać?
Możemy wstawić drugie łóżko do mojego pokoju, a jeżeli to będzie facet, to może spać tutaj na kanapie.
Nie ma innej możliwości?
Nie, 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 trzymajmy się już lepiej dziewczyny albo faceta.
Na pewno znamy kogoś, z kim byśmy się dobrze czuli. Może...
Masz kogoś na myśli?
A nie, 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 nikogo. O Boże, która to godzina? Pub już jest otwarty.
Nie masz zegarka, skąd wiesz, która godzina?
Właśnie, muszę skoczyć do muszelki i zobaczyć. To na razie.
Pamiętasz tego chłopaka z imprezy u Darka?
Tego małego w okularach, który się jąkał?
Nie no, coś ty. Tego wysokiego, przystojnego, z czarnymi oczami, z którym cały czas tańczyłam.
Krzyśka!
Właśnie, on szuka mieszkania.
Ale jak go teraz znaleźć, nie mamy jego telefonu.
Ja mam.
Masz?
Wczoraj spotkałam się z nim po pracy. Strasznie mi się podoba. Chcesz, żeby tu z nami zamieszkał?
Ale numer.
Chcę pana o coś zapytać, panie Jurku. Czy gdyby pańska żona nie wiedziała o czymś, co pan zrobił?
Ja nie jestem żonaty.
Nie, nie, wiem, że pan nie jest. Chciałem powiedzieć, gdyby moja żona nie wiedziała.
O czymś, co ja zrobiłem.
Tak. Nie. O czymś, co ja zrobiłem.
Aha.
Coś, czego nie chciałaby, żebym zrobił. Powiedziałby jej pan o tym, zanim by się sama dowiedziała?
Kombinuje pan coś na boku?
To nie był mój pomysł. To jakoś tak samo przyszło.
U, szczęściarz z pana.
<laughs> Dlaczego się miałem nie zgodzić?
A no jasne.
I teraz jak się to wszystko wyda, może sobie pan wyobrazić moją sytuację?
Uuu, wygląda, że pan się nieźle wpakował. O, pański lokator.
Cześć, Basiu.
Cześć.
Pamiętasz, mówiłaś mi niedawno, że się rozglądasz za nowym mieszkaniem.
Tak, skończyła mi się umowa i właścicielka nie wie, czy mi wynająć, czy Chińczykowi, który ma restaurację na dole.
Do kiedy masz się wyprowadzić?
Chińczyk powiedział jej, że się wprowadzi na początku drugiego księżyca roku konika polnego.
A kiedy to jest?
Nie wiem. Ona też nie wie, nie mogę żyć w takiej niepewności.
To się bardzo dobrze składa, bo mam coś dla ciebie. Co gdybyś zamieszkała u mnie?
Nie, przecież ty już mieszkasz z dwiema dziewczynami.
No tak, ale podnieśli nam czynsz i musimy znaleźć kogoś czwartego, jeśli chcemy tam zostać.
A jakie jest to mieszkanie?
Wpadnij dzisiaj po południu. Tylko pamiętaj, nie mów im, że się znamy.
Dlaczego?
Ponieważ one nigdy się nie zgodzą, żebym tam zamieszkał ze swoją dziewczyną. Są o mnie piekielnie zazdrosne. Wydaje im się, że jestem ich własnością.
Musimy tak udawać?
Musimy. Na początku, a potem się szybko poznamy. Pamiętaj, jesteśmy sobie zupełnie obcy.
Jak pan śmie? Przecież my się w ogóle nie znamy!
Spokojnie, synu, spokojnie.
Będziesz tu spał razem z Jackiem.
To miły chłopak, niedługo przyjdzie, to go poznasz.
Tylko nie mów mu, że się znamy, bo on jest czasami dziwnie zazdrosny i może się nie zgodzić.
Strasznie mały ten pokój.
No to co, przecież to tylko do spania. Głównie będziecie z Krysią siedzieć tutaj.
Podoba mi się to mieszkanie. Jest dużo lepsze niż te, które widziałem.
Dużo widziałeś?
Jedno. W centrum. Naprzeciwko cmentarza na Powązkach. Nawet chciałem się tam wprowadzić.
Na cmentarz nie bałbyś się?
Nie, do mieszkania.
Było takie ładne jak to?
Yy, właściwie było ładniejsze. No ale też dwa razy droższe, nie stać mnie na takie. To kiedy chcesz, żebym się wprowadził?
O, jesteś w samą porę. Jacek, to jest Krzysztof.
Krzysiek.
Cześć.
Cześć.
Widzisz, jaki jest miły?
Krzysztofowi podoba się nasze mieszkanie i chciałby się do nas wprowadzić.
O cholera. E, przepraszam, e, przepraszam, powiedziałem o cholera, bo mnie zaskoczyliście. To nie było nic do ciebie, Krzysztof. Pozwolisz, że zamienimy dwa słowa na osobności. To nie jest nic przeciwko tobie. Spokojnie dokończ kawę, zanim wyjdziesz. Kto to jest? Skąd wy go w ogóle wzięłyście?
To przyjaciel Darka. Krysia słyszała, że szuka mieszkania.
Darek to ten taki trochę...
Tak, kochający inaczej.
No to ten jest na pewno taki sam.
Przestań.
Mam z nim spać w jednym pokoju. Muszę myśleć o takich rzeczach.
Wcale nie jest tak, jak myślisz.
A skąd ty jesteś taka pewna?
Krysia wie. Bo go pytała.
Właśnie. Ale lepiej będzie, jeżeli go sam zapytasz.
No a... Ech, więc Krzysztof... E...
Krzysiek.
Tak, Krzysztof... E... Czy pozwolisz, że usiądę obok ciebie?
Tak. Proszę.
Tak. Jeśli dobrze zrozumiałem, to mamy spać razem w jednym pokoju.
Na to wygląda.
No właśnie.
Chociaż szczerze mówiąc, wolałbym spać z nimi.
Tak? Wolałbyś? Szkoda.
Dlaczego? Jesteś...
Ja? Nie, nie, oczywiście, że nie. A gdybym był, to byś nie chciał ze mną mieszkać?
Mnie to nie przeszkadza. Ale musisz pogodzić się z tym, że nie jestem.
Ja też nie jestem, nie. Dziewczyny, powiedzcie mu, że nie jestem. Z- zaraz ci udowodnię.
Przestań.
Krzysztof, pozwól nam przez chwilę porozmawiać.
Oczywiście. Pójdę po papierosy do kiosku na rogu.
Dobrze, i wracaj zaraz.
A rogu nie ma żadnego kiosku.
Nie szkodzi, i tak nie palę.
O co ci chodzi? Co ty masz przeciwko niemu?
Nic. Pomyślałem tylko, poczekajmy, może przyjdzie ktoś inny, lepszy od niego. Nigdy nic nie wiadomo.
O, jesteś, to dobrze.
Stasiu, on to znowu powiedział i to dwa razy.
Tak? No i tak nie wie, co to znaczy.
Ja też nie.
A nawet gdyby wiedział, i tak nie mógłby tego zrobić. Papugi mają bardzo nieciekawe życie seksualne.
Ja też.
Hmm. Chciałem ci coś powiedzieć.
Tak?
Zrobiłem coś, co może ci się nie podobać.
Podejdź bliżej i powiedz mi to.
Nie, nie, postoję tutaj. To, co zrobiłem, to... Przyniosłem ci kwiaty.
Och, Stasiu, jak mogłeś myśleć, że mi się nie spodobają?
Tak, tak, ale to nie o kwiaty chodzi. Zrobiłem coś jeszcze. Ja... <laughs> Kupiłem ci czekoladki.
Och, Stasiu, jak to miło z twojej strony. Wiesz, jak chcesz, to potrafisz być bardzo... Stasiu, czy to wszystko, co masz mi do powiedzenia?
Nie. Jest jeszcze jedna rzecz. Ja... Y... Ładnie wyglądasz.
Och, Stasiu!
Przepraszam, ale myślę, że głupio się zachowałeś wobec Krzysztofa.
Wcale się głupio nie zachowałem. Nie chcę mieszkać w jednym pokoju z facetem, o którym nic nie wiem. Nie mogę tak ryzykować. Dzień dobry pani. Czym mogę pani służyć?
A...
Nie mam pojęcia. Może to świadek Jehowy, a może to przedstawicielka jakiejś firmy kosmetycznej, a może jedno i drugie. Proszę, niech pani wejdzie.
Dziękuję. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Słyszałam, że szukacie współlokatorki.
To świetnie się składa. Spadła nam pani z nieba. To już nie musimy się więcej martwić. Proszę, proszę, pokażę pani, pani pokój. O, przepraszam, to jest mój pokój. Pani pokój będzie tutaj razem z Krysią i Zuzią.
Yy, chwileczkę. Skąd wiesz, że szukamy współlokatora? Jeszcze nikomu o tym nie mówiliśmy.
Skąd wiem? Wiem...
Może ode mnie? Często jak idę sam po ulicy, to mówię do siebie. I możliwe, że ta pani usłyszała, jak mówiłem, że kogoś szukamy.
I jak tak mówisz sam do siebie, to podajesz też adres?
Bardzo możliwe. Nie słucham tego, co mówię. Proszę, może pani zechce usiąść.
Właśnie. Słyszałam, jak Jacek mówił do siebie.
To właśnie mówił, że ma na imię Jacek.
Tak, właśnie i stąd Basia...
Basia! Aha, Basia też mówi do siebie?
No, właśnie to powiedziała, że ma na imię Basia, ale nie powiedziała swojego nazwiska. Zuziu, poznaj, to jest Basia. Nie znam jej nazwiska, w ogóle się nie znamy.
Oni czasami mówią sami do siebie.
Widziałam ich niedawno w kinie, jak robili też inne rzeczy.
Tak? A, a to byłaś ty? A tak mi się cały czas wydawało.
O, przestań.
No dobra. Krysiu, Zuziu, to jest Basia, moja dziewczyna.
Wejdź, proszę.
Yy, to co, zdecydowaliście już?
Nie, jeszcze nie. Zaszły pewne nowe okoliczności. Musimy je przedyskutować. Basiu, to jest Krzysztof, to jest Basia. Zaraz wracamy.
Cześć.
Cześć.
Naprawdę myślisz, że jesteśmy takie głupie?
Ależ skąd? Może Zuzia trochę jest, ale nie ty.
Dzięki.
Wymyśliłeś sobie, że nic nam nie powiesz i zamieszkasz tu ze swoją dziewczyną, tak?
Widzisz, tego się właśnie obawiałem, że będziecie o mnie zazdrosne.
Wcale nie jesteśmy zazdrosne. My też chciałybyśmy mieszkać z naszymi chłopakami.
Ale ich nie macie.
Krysia ma.
Kogo?
Zuziu.
To ten tam, tak? Wydało się coś podobnego. I z kim ja mieszkam? Z dwiema oszustkami.
Ty też jesteś zainteresowana tym mieszkaniem?
Tak, mam straszną właścicielkę.
Ja też. Godzinę po zapłaceniu czynszu czuję, że powinienem jej znowu zapłacić.
Czy w ogóle można teraz znaleźć dobre mieszkanie w Warszawie?
Można. Wczoraj widziałem jedno w centrum.
I co?
Było za drogie.
Stasiu? Czy mogę namówić cię do grzechu?
Nie, nie. Dzięki, przyklejają mi się do podniebienia.
Och!
No, ostatnio musiałem zeskrobywać druciakiem.
Stasiu! Nie psuj nastroju.
Jakiego nastroju?
Takiego. Mm. Czuję, jak twoje małe serduszko trzepoce jak ptak.
Nie po południu, Heleno, to nieprzyzwoicie.
Wiesz, że w pewnym świetle wyglądasz jak Robert De Niro?
Tak? Ty też, Heleno. Chciałem powiedzieć, że wyglądasz jak gwiazda filmowa.
Która?
No tak, którą widzieliśmy w telewizji w zeszłym tygodniu.
Jak ona się nazywała? Ta, która umarła z przepicia. No, ona grała...
No, przestań, Stasiu. Wiesz, wiesz, że możesz ze mną zrobić co chcesz, jak jestem w dobrym nastroju. Radzę ci, rozluźnij się i wykorzystaj to.
Mhm. Tak. Jest coś, co chciałbym zrobić.
Tak.
Tak. Chciałbym ci powiedzieć, że kiedy dzisiaj rano powiedziałem ci, że nie podniosłem im czynszu, wiesz, tym z góry, to mogłem niechcący sprawić na tobie wrażenie, że tego nie zrobiłem.
Tak? Chcesz mi powiedzieć, że podniosłeś?
Łaskocz mnie jeszcze, Heleno.
Chcesz mi powiedzieć, że najpierw rozmyślnie nie zrobiłeś tego, o co cię prosiłam, a potem... Potem mnie oszukałeś?
Tak, oszukałem. No i co? Co mi teraz zrobisz?
Najsprawiedliwiej będzie, jeżeli rzucimy monetą. Orzeł wprowadza się Krzysztof, reszka wprowadza się Basia. Zgoda?
Dobrze, ale tylko jeżeli to jest Krzysztof.
Nie, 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 nie. Tak nie można, Krysiu. Musisz się podporządkować, cokolwiek to będzie.
No dobrze, zgadzam się. Ja też.
No ale ja się nie zgadzam. Nie można decydować o tak ważnych sprawach w ten sposób.
To był orzeł, tak? Przegrałeś!
Jak możesz mówić o przegrywaniu czy wygrywaniu, kiedy od tego zależy los człowieka?
Słuchajcie, a może oni oboje by się do nas wprowadzili?
Co?
No tak, można byłoby podzielić czynsz na pięć części, na pięć, zamiast na cztery albo zamiast na trzy. Pięć podzielić przez cztery piąte. Jak to się włącza?
Przestań.
Jacek, chcieliśmy wam powiedzieć, że zmieniliśmy zdanie.
Ty się do tego nie mieszaj. To nie ma nic wspólnego... Że, że co?
No nie chcemy tu mieszkać, jeżeli to powoduje takie kłótnie.
Nie powoduje.
Powoduje.
Zamknij się!
Daj jej spokój!
O, widzicie?
No, pomyśleliśmy, że to mieszkanie w centrum bardzo nam obojgu odpowiada.
Będziemy płacić po połowie.
Basiu?
Krzysztof,
To będzie wyłącznie platoniczne.
Głupstwa gadasz, niemożliwe.
Ty też z nimi mieszkasz.
Tak, ale one mają silniejszą wolę niż ty.
O, dziękuję.
Mam klucz do tego mieszkania. Może byśmy tam teraz wpadli.
Doskonale. Do widzenia.
Do widzenia. Dziękujemy wam za wszystko. Do widzenia. Krysiu.
to wszystko przez ciebie. Z nim byłoby nam wspaniale.
Tak, a teraz będziemy musiały dać ogłoszenie do gazety.
Właśnie i przyjdzie jakaś kupa wariatów.
Słyszałem, że szukacie współlokatora.